Witam wszystkich w kolejnym filmie. Dzisiaj mam tutaj fajną ekipę. Zaraz Wam przedstawię chłopaków. Team Trapper spotkał się nad Sanem. Będą ryby. Będziemy tutaj z Bartkiem chcieli Wam przybliżyć troszkę metodę mikronimf, tak aby było wiadomo co i jak. A tymczasem zacna grupa, szef firmy Trapper Jarosław Smorczewski, Bartka znacie.
<laughs> Witam, witam wszystkich kumpli. Witam wszystkich od kijów. Cześć.
No i jest jeszcze Tomek, który na Sanie był dawno, dawno temu.
Dawno.
Tak jak wygląda, to tak dawno był nad Sanem. Także my dzisiaj tutaj będziemy szaleć nad wodą. Jakie ryby się uda złowić, to zobaczycie na filmie. Także oglądajcie i trzymajcie za nas kciuki. O, jest ryba z tej stojącej wody. I to też może być lipień. Ale fajnie chodzi.
Ja zrobiłem teraz pstrąga, który nawet nie miał 35 cm. Na tą kurwa bit.
No i co to będzie? Trzyma się tam gdzieś głęboko. Pstrąg czy lipień? O panie, to dobrze odjeżdża. No, ładna ryba. Nie chciałbym, żeby to był pstrąg. I to jest lipień. O, kolejny lipionek już. I też na raczka. <laughs> Też na raczka. No, z tej głębokiej wody ryby wybierają raczki. No, chodź tu, lipionku. Chodź tu, zaraz cię wypuścimy. Ale samica gruba.
Pora.
Ładna rybka, piękny kolorki ma. Super. I popłynęła sobie.
Chcieliśmy Wam dzisiaj przybliżyć metodę mikronimf. Na Sanie jest to bardzo popularna metoda i dzisiaj pomocny będzie mi Bartek w tym, aby trochę Wam tutaj poopowiadać na temat łowienia tą metodą. Na Sanie ta metoda jest naprawdę skuteczna. Przy tak niskim stanie wody, jak mamy w tym roku, praktycznie przez cały rok, to jest taka jedyna słuszna metoda, gdzie można praktycznie w każdym miejscu połowić za pomocą linki i takich małych muszek, małych nimfek, które naprawdę się sprawdzają w takich warunkach. Bartek, on pięknie rzuca linką, ale chciałbym go dzisiaj zapytać, czy też lubi łowić taką metodą.
Oczywiście uwielbiam łowić mikronimfami. Że dla mnie łowienie mikronimfami, łowię na nie już, nie wiem, naście lat. Ono zawsze mi się jakoś tak, wiesz, z czym kojarzyło, Piotrek? Jakby z suchą muchą, tylko w takiej wersji podwodnej.
Tak.
Czyli to musi być subtelne, delikatne, cienkie, chodzi mi o przypony, wiesz, delikatny sprzęt, wędka w klasie 3, długi przypon. Wiem, że ty łowisz jedną średnicą żyłki.
Tak, ja łowię jedną średnicą.
Ja na przykład stosuję przypony koniczne, ale tylko na zasadzie, żeby to wychodziło ładnie z linki, trochę grubsze.
Z linki.
Jest ten przypon, nie wiem, 9-stopowy, tam 2,70, tak? I potem do tego idzie jedna średnica, na przykład 0,11.
No. No dobra. I jakiej długości ten odcinek stosujesz?
Ten odcinek
Ten odcinek, co dowiązujesz? Do przyponu konicznego.
do przyponu konicznego dowiązuję około 1,5 metra i mniej więcej po jakichś tam 40 centymetrach jest skoczek i jakieś metr, metr 10 dalej jest druga mucha.
A, w taki sposób wiążesz, czyli nie jednym odcinkiem, tylko dwoma.
To jest
Tak?
przypon koniczny i on tam ma na końcu 0,13.
No. Zderzakowo?
Zderzakowo idzie na przykład 10 czy 11 fluorokarbon i dowiązuje sobie jej tam 1,5 metra.
No.
Tak? Maksymalnie.
I to już jest...
I robię z tego sobie pętlę, rozcinam ją i tutaj mniej więcej od zderzaka mniej więcej.
No. A, rozumiem, wiem, rozumiem. Już masz od razu gotowy trok do skoczka.
Tak, tak.
No rozumiem. To jest też jedna z takich metod dosyć szybko, tak, bo jednym wiązaniem robisz od razu dwa, no jeden od razu odcinek masz taki właściwy, nie?
Więc dosyć szybka, wiesz, szybka metoda. Tak, tak, tak.
Gdzie możesz przywiązać sobie dwie muszki i masz już gotowy zestaw, nie?
Zdarza mi się też na przykład tak, że stoję gdzieś tam w wodzie, łowię na suchą muchę i nie mogę dobrać tej muchy i widzę, że one zbierają, nie zbierają tej muchy takiej siedzącej na wodzie, tylko zbierają coś spod powierzchni. To czasami potrafię nawet odgryźć na szybko tą suchą muchę, dowiązać mikronimf Nimfkę i na tym samym zestawie, na tym samym przyponie łowić. Tylko wtedy wiadomo, że mam wędkę 9-stopową, bo do suchara używam wędki 9-stopowej.
Jedną.
A generalnie do nimfek wolę wędkę 10-stopową.
Jest, jest, jest. Jest ładny. Jest ładny. Wreszcie wziął. No, już myślałem, że tu nic nie będzie. A tu się okazuje, że jednak są. I to fajna ryba. Ładny lipionek będzie. Ale płetwę widać już pięknie. Chodzi fajnie. Dobra ryba. Mam nadzieję, że taka 40 plus. Nie, chyba nie będzie taka duża. Ale też nie jest ładny samiec. Ładny samiec, płetwa kolorowa. Piękna. No i chodź koleżko do podbieraka. Zaczepiony jest bardzo ładnie. O, i jest rybka. Mikronimfy dalej na chodzie. Nic się nie dzieje z powierzchni, więc trzeba próbować nimfkami łowić, ale chodzi strasznie długo. Coś mi się tu wydaje, że jak to będzie dłużej szalał, to spadnie. Ale no chodź kolego. O, teraz już idzie elegancko. Jest fajny. Tak, powiedzmy właśnie teraz o sprzęcie do takiej metody. Ja również łowię 10-stopową wędką i tym się mi łowi naprawdę rewelacyjnie, bo zasięg jest już dużo większy niż przy wędce 9-stopowej, nie?
Tak, i potem nawet jak rzucisz, a chcesz coś poprawić, jeżeli masz te 3 metry tej wędki, tak, tej 10-stopowej, tak, jakiś mending chcesz wykonać, poprawić tą linkę, to jest dużo łatwiej to zrobić taką wędką.
Mhm.
Próbowałem też, to próbowałem kiedyś 10,5 stopy wziąć wędkę i da się.
Dłuższą. No, do mikronimf. Da się.
Da się, natomiast nie widzę tutaj, że tak powiem, potrzeby.
Potrzeby. Mhm.
Dziesiątka jest, 10 stóp wędka jest idealna.
Ale powiedz, 9-stopową wędką też da się łowić.
Da się oczywiście, nie jedną rybę złowiłem.
Tutaj mówimy akuratnie o preferencjach naszych, które stosujemy, które są dla nas najlepsze, ale każdy może się nauczyć łowić 9-stopową, 10-stopową wędką.
Oczywiście. Samo to widzisz, że ty na przykład stosujesz inny przypon, ja inny, tak? Inaczej rozmieszczamy muchy. Każdy musi sobie wypracować takie najlepsze dla siebie rozwiązanie.
Żeby mu się to nie plątało, żeby mu się to ładnie wykładało. Dla mnie najważniejsze jest, żeby to było, żeby to nie wpadał do wody mi taki babol na końcu linki.
Wyszło. Ładnie. No, no.
To ma być pięknie wyłożone, wpada do wody i ta linka od razu ma sygnalizować.
A
Jak tylko przepłynie kawałek, ona ma od razu zasygnalizować, że tam już coś złapało nimfkę.
sygnalizować branie. No.
Jeżeli przypon wpadnie taki pokręcony, to wyobraź sobie, że trzeba naciągnąć, bo jak nie naciągniesz, to ta linka musi przepłynąć metr, dwa dopiero, żeby wyłapać kontakt z muchą, tak?
Nadciągnąć można delikatnie. Tak. Żeby się Tak, tak. Bo wiadomo, że te muchy, jak osiądą na dnie, to one wyprostują ten cały zestaw.
Mhm.
Ale to będzie, tak, bo to będzie już strata tego odcinka, tego kawałka, gdzie ewentualnie mogą być brania, nie?
I to jest podstawowy błąd, że to nie jest napięte. Ale tam czasami jest branie, tylko tego nie widzisz.
Branie, tak. I nie widzimy, tak.
Tam nimfy wpadły, czekamy, aż ta linka napłynie, a tam już jest zjedzone, wyplute, zjedzone, wyplute, a ta linka płynie dalej, tak?
Musi być, no, tak.
I dopiero wtedy, jeżeli ona jest dobrze zjedzona, że tak powiem, no to wtedy mamy rybę, tak?
To ewentualnie mamy rybę, nie?
Ale to musi być cały czas kontakt, natomiast nie można też tego za bardzo naciągać, wyciągać, bo te nimfy wtedy zaczynają dosyć szybko wychodzić.
Tak, no. Jest następny. O! Jest kolejny, szybko. Stoją tam, widać, że tam się ustawiły ryby. Jest kolejna ryba. Ten taki wydaje się większy, ale to takie złudzenie jest tylko. Zaraz zobaczymy, co to będzie. Raczej lipień, bo nie szaleje jak pstrąg. Tak, lipek kolejny. Ale wariuje, ale wariuje w wodzie. Pięknie. Mocne ryby. No nie są wielkie, ale odjeżdża ładnie. No chodź, koleżko, tutaj. Do mnie, gdzie tam odpływasz? Zaraz tam z powrotem trafisz. No, jedziemy, jedziemy, jedziemy tutaj. Hej, to też samiec. Świecą im się pięknie te płetwy w wodzie do słońca. Ale wariują. Dobrze wariują. Piękne są te ryby. Lipienie są tak piękne. Są tak dostojne rybki. Jest następny. Superowo.
Powiem Ci, zauważyłem jedną rzecz, że długość przyponu przy metodzie takiej ma bardzo duże znaczenie, bo za krótki przypon przy długich rzutach powoduje, że ta masa tych much powoduje taką sprężynę na tym zestawie.
Mhm.
One dolatują, odbijają się i wracają z powrotem.
Krótki przypon i agresywna linka.
Krótki przypon. To jest właśnie złe.
Jeżeli linka ma budowę agresywną, czyli takiej maczugi, tak?
Tak, tak.
Czyli jest ciężka przy przyponie, to na końcu następuje ten taki strzał. I te muchy wychodzą, tak?
Strzał, tak jest.
Pięknie i pięknie wracają.
I to jest złe. To jest złe.
To musi być taka, tak,
To się musi wyłożyć. Na całej długości się musi wyłożyć cały przypon i wtedy...
dlatego to jest dla mnie właśnie podobne do suchej muchy, bo to musi być wszystko zrobione precyzyjnie, wyprostowane, pięknie wyłożone, tak?
Tak, tak, tak. Precyzyjnie. Ktoś pomyśli, że to łowienie na nimfę.
No nie.
Właśnie nie.
Nie. To nie jest taka zwana krótka matułowa.
Właśnie nie. To jest... Tak, tak. Tu trzeba jeszcze nawet brać pod uwagę, jak płynie woda, bo też są różne zawirowania na tej wodzie.
Precyzji. Mhm.
Ta woda meandruje.
No i też celujesz. I celujesz tak samo jak suchą muchą. Ty dokładnie musisz te nimfy podać w punkt.
Tak, tak.
Nie rzucasz sobie w wodę. Są takie dni, że wystarczy trafić do rzeki.
Byle gdzie. No.
Są takie dni, że cię chcą zjeść ryby. Ale generalnie to jest takie łowienie jak na suchą muchę. W punkt, w punkt, w punkt, tu kamyczek, tu nurt. To wszystko musi ze sobą zagrać.
Wszystko. I teraz jeszcze jest dzisiaj to, co miałem takie zdarzenie.
Mhm.
Schodziłem tutaj tą końcówką płani, schodziłem, do końca płani doszedłem, nie miałem w ogóle kontaktu z rybą, nie widziałem brania, nie miałem brań.
Mhm. Mhm.
Jak ustawiłem się pod prąd, zacząłem łowić powiedzmy na godzinę 11,
Odwróciłeś się, że... Tak. Rzuty na godzinę 11, tak?
na 11, złowiłem 4 ryby.
Mhm.
Od razu te brania się pojawiły.
Tak.
To też ma duże znaczenie, jak tą wędką ułożymy tą linkę na wodzie i jak poprowadzimy.
I jak poprowadzimy. Bo wtedy w zależności od tego, jak będziemy rzucać i jak będziemy ustawieni do rzeki, w ten sposób to się przekłada jakby na prowadzenie. Bo możemy stać twarzą pod prąd równiusieńko i rzucać idealnie w górę rzeki i sprowadzać to na siebie, wybierając cały czas, ale nie wyciągając much.
Na siebie. Nie, trzeba, tak, tak.
Czasami trzeba lekko podciągnąć, one podskoczą, to rybę sprowokuje do brania, ale to płynie idealnie na nas. Czasami jest tak, że rzucamy sobie na 45 stopni, tak?
5 stopni.
I wystarczy przytrzymać.
Mhm.
Robi się balon i wychodzące muchy są jedzone, tak?
Przytrzymaj. Tak, ale ta metoda to raczej działa, powiem wam, w lipcu, w sierpniu, głównie tak, na pstrągi, nie?
Na pstrągi. Bardziej na pstrągi, no.
Lipienie nie chcą tej metody. Lipienie wolą, jak ta mucha płynie równo z wodą, niesie ta woda ją tak ładnie, a pstrągi jednak czasami lubią taką agresywną, prowadzoną muchę i wtedy one naprawdę biorą, aż wychodzą do samej powierzchni.
Mhm, mhm.
Bo jak ten zestaw trzymamy, ten balon się zrobi, to te muchy uciekają do powierzchni i te pstrągi potrafią dojść do samej powierzchni i te...
A najczęściej łowisz pod jakim kątem? W górę rzucasz, tak 45?
Nie, więcej. Jeżeli łowię do góry, to łowię więcej.
Więcej.
Tak na 11 godzinę staram się rzucać.
Na takim długim zestawie, nie? Jak łowię krócej, no to tam mogę sobie pozwolić, nie?
Mhm.
Bo ten kontakt z tą linką mam wtedy szybszy, nie? Bo przy dłuższym
Takie rzuty na 45 stopni na takim 4-5 metrowym przyponie, chociaż 5 metrów to nie polecam. Myślę, że 4 to jest taka górna granica.
optimum.
To wtedy jak rzucisz to na 45 stopni i nawet zostawisz to, żeby to spływało, to nigdy jakby tak linka nie napływa linka nie napływa na ryby.
No. Jest następny, ale pięknie. Jest kolejna ryba. Widać, że stoją w jednym miejscu. Też spory. Też fajny. Delikatne łowienie. Tam jest żyłka. Fluorokarbon 0,11. I takie łowienie. Jakaś trawa się czepiła. Jakby to było, gdyby tej trawy nie było. Ładna ryba. Teraz będzie trochę cięższa z tą trawą. Ale może się to uda. Jakby ta trawa, a chyba zeszła trawa. Dobra, to jest ryba teraz łatwiejsza, ale zasuwa na dół. Chodź koleżko tutaj. Piękna rybka. A jest. Ten jest mniejszy zdecydowanie, ale też fajny. To trzeba pamiętać właśnie przy łowieniu lipieni, żeby ta linka nie ciągnęła tych much.
Nie, nie, nie.
Ona nie może ciągnąć.
Ona ma...
To musi wszystko iść równo.
Muchy trzeba tak być dobrana waga tych much, żeby one nie siadły w dnie, żeby nie było czegoś takiego, że ty wrzucisz i one za chwilę pum pum w kamieniach i tam jest rwane, tak?
Nie, tak. Znaczy wiesz, waga czasami też zależy od tego, jakie te ryby chcą te muchy, nie? Bo założymy gdzieś, gdzie jest głębiej, no to musimy jednak
Oczywiście, jak jest głębiej, jak najbardziej, ale jeżeli łowisz w wodzie poniżej kolan, to ja czasami stosuję, nawet nie stosuję wolframowych kulek, tylko zwykłe, tak?
po kolana, no. Tak, tak, no.
Łowiłem kiedyś mikronimfami, które w ogóle nie miały główek. W takiej wodzie.
Są, no, no tak,
W takiej wodzie. Na przykład pod wiatą trapera tam na tej płani, nie?
dawniej, gdy nie było dostępnych wolframów, no to łowiło się bez, no.
Łowiło się bez. Albo zwykłymi mocnożnymi kulkami.
Tam drut miedziany był do zastosowania po to, aby obciążyć te muchy.
Masz jakąś ulubioną swoją muchę mikro?
Wiesz co? Moim zdaniem,
Wiem, że zależy to wszystko od pory roku.
ale nie, bażant jest taki mikrobażant, ale to jest taki klasyk, to się tak sprawdza wszędzie.
Takim standardem. Tak, tak. No.
Czy pojedziesz na San, czy na Upawę, na Upawę też możesz sobie, nie wiem, mówiąc nawet na krótką, podwiesić tą nimfkę, tak?
Małą nimfkę.
Ale generalnie bażant sprawdza się cały, może nie rok, tylko cały taki sezon, powiedzmy, tak, wędkarski.
Mhm. Cały rok. No.
I czy to będą pstrągi, dodasz pomarańczowy akcent, od razu pstrąg, nie główkę, tylko na przykład pierścionek za główką, tak? Od razu się pstrągi odpalają. Lipienie czasami wolą to bez akcentu, tak? Czysty, z miedzianym drucikiem. To jest zabójstwo. Jesienią dobra jest czapla z seledynowym akcentem.
Dobra jeszcze. Tak jest, tak jest.
I tą muchę tu mamy fajnie, bo łowimy dwoma, więc zawsze możemy sobie poklaskać.
Można sobie coś pokombinować, tak.
Felkowe raczki, czyli raczki Michała Fejkiela, no to był hit.
No.
Teraz już wszyscy na to łowią i chyba ryby tak na nie trochę patrzą.
Zaczęły się już do tego przyzwyczajać, nie?
<laughs> Cofać się i cofać od tego, tak.
No. O.
Quille. Quille na srebrnych kulkach. Jasny quill ze srebrną kulką. To też jest jesienna mucha, tak.
Mucha. Mhm, mhm.
Generalnie lato to są oliwkowe tematy, quill oliwkowy, raczek oliwkowy, tak, i bażant w różnych wariantach. A jesienią wolę łowić czaplą z seledynkiem i jasnym quillem, szarym takim naturalnym, może nie szarym, naturalnym, cielistym takim, ale jasnym i srebrna kulka.
Jest następna ryba. Nieźle, nieźle biorą teraz. Piękna rybka. Kolejny lipień. Ten czuję, że będzie większy. Na stówę. Ten będzie większy. No, też jest dobry. Fajny. Piękna ryba, piękna ryba. Patrzcie, jak świetnie w słońcu to wygląda. Super. A, nie trafiłem. Nie trafiłem. Chodź tu jeszcze z powrotem. Ale mocne, mocny już był mój. Już był w podbieraku i jeszcze patrzcie, ile ma powera.
Ale teraz już jest. Dobry. No, jest jeszcze jedna taka rzecz, którą przynajmniej ja zauważyłem, może Bartek to potwierdzi, ale w przypadku, kiedy nie mamy oczek, to ta mikronimfa jest naprawdę dobra, ale jak zaczną się już oczka pojawiać, zaczyna się ten owad po powierzchni pokazywać na powierzchni, tak, ryby jak się zaprogramują, to możemy zwinąć wędkę, tak mi się wydaje przynajmniej, bo to wtedy jest dziełem przypadku chyba złowienia ryby, a nie tak, no było tych much bardzo dużo i ryby, no ale to był
I się zaprogramują na patrzenie w górę. No tak jak wczoraj, nie? Woda się gotowała, a ja złowiłem na mikronimfę, nie? Tam jakąś jedną rybę, ale to tak naprawdę, no to tam był współczynnik szczęścia był wysoki.
wysoki, no a tak to jest trudno.
Był wysoki.
No i tutaj kiedyś pokazywaliśmy na filmie z Bartkiem całą serię linek Concept. Ta linka to jest idealna do łowienia mikronimfą. Ja tą linką dzisiaj łowiłem, to mogliście zobaczyć, jak ryby da się taką linką złowić. Akurat nie tutaj linka no, ma też znaczenie. A jeszcze jedna rzecz. Jak mamy wiatr, tak jak dzisiaj, bo wiało, nie?
Mhm, mhm.
To można tą linkę zastosować o klasę wyższą niż wędka, nie? Wtedy da się to, da się z tym wiatrem walczyć łatwiej jest, nie?
Można. Można. No, wiatr trzeba umieć też wykorzystywać, tak?
Tak, bo dzisiaj akurat nie wiało tak fajnie do góry i dało się tym rzucać spokojnie.
Fajnie, do góry i że można było wrzucać po 25 metrów, tak?
Tak, wiatr nam wykładał zestaw, tak, no.
Wiatr pomagał, tak. Natomiast linki do mikronimfy, one mają bardzo podobną budowę głowicy, tak jak linki do suchej muchy, tak? Czyli one są na końcu, od strony przyponu są wycieniowane do takiej delikatnej prezentacji. A kolor jadowity jest po to, by po prostu obserwować to jak spławik, no w cudzysłowie tak nazwijmy.
Kolor ma znaczenie. Tak, ma znaczenie. Mhm.
Po prostu to jest nasz sygnalizator. My musimy tą linkę dobrze widzieć w każdym świetle, stojąc, kiedy mamy światło z przodu, światło z tyłu, kiedy jest woda pofalowana. To chodzi o to, żeby to było tak jarzące, żeby to było widać, bo my wszystko, co widzimy, czasami jest tak, że poczujemy to branie już, ale to już jest takie poczute branie, że już tam zabiera, tak?
Zabiera, tak, tak, no.
Natomiast generalnie czasami, generalnie jest tak, że tam jest tylko taki skok linki w wodzie i ta ryba już,
Jeszcze jest jedna ważna rzecz.
no trzeba reagować szybko.
Jeszcze powiedzmy o żyłkach, jakie stosujemy. Ja powiem Ci, że długo, długo, długo stosowałem monolit i do mikronimf dla mnie takim standardem było 0,10.
A teraz 0,11 fluorokarbon.
Ale teraz tak, fluorokarbon raczej wiąże fluorokarbon za 11 i powiem Wam, że po pierwsze, ten fluorokarbon nie jest widoczny w wodzie, szybciej tonie, no i sztywność też jego jest może nie...
Szybciej tonie. Mhm. Nie plącze się tak ten zestaw, tak?
Tak, właśnie, tak, bo sztywniejszy jest, tak, na tej zwykłej żyłce tam się potrafi to zakitlać, także
Nie plącze się, bo sztywniejszy. Tak, tak. I nie przesadzajcie nigdy z długością skoczka.
Tak.
Bo jak jest za długi, to się będzie plątać.
To się będzie plątać, no.
To się będzie plątać. To jest prosty węzeł. Wystarczy zrobić wielką pętlę, rozciąć ją sobie na zasadzie skoczek i kierunkowa mucha, ale niech ten skoczek ma 10-12 cm, nie więcej, bo to nic nie da, jak on będzie dłuższy, tyle, że się nam będzie zestaw plątał, tak?
No, to tak pokrótce przedstawiliśmy Wam, jak można i jak trzeba, i ktoś jak będzie długo próbował, to sam na pewno dojdzie do tego, co dla niego jest najlepsze, ale to, co dzisiaj z Bartkiem powiedzieliśmy, myślę, że pomoże Wam w łowieniu takimi mikronimfami, taką metodą.
Próbujcie, próbujcie, szukajcie swojego rozwiązania, takiego najlepszego dla Was.
Tak. I nigdy nie ma schematów, nigdy nie ma schematów.
Tak jest.
Także ja Bartkowi dziękuję za to, że dzisiaj mi tu pomógł,
Dzięki.
a Was pewnie zapraszam do kolejnych filmów, albo z muchami, albo nad wodą. Pozdrawiam, hej.
Trzymajcie się. Cześć.